Tak jak obiecałem, jeszcze jedno spotkanie dzisiaj z Dworca Zachodniego w Warszawie. To jest takie miejsce, w którym spotykają się drogi tych, którzy z Ukrainy uciekają, z tymi, którzy mają dla nich jakąś pomoc albo czekają. To się bardzo dużo dzieje. To, co się dzieje, to najprościej jest chyba określić mianem twórczego chaosu. Nie ma tutaj za bardzo koordynacji, ale jest mnóstwo dobrej woli. Zaraz wam zresztą pokażę, jak to wygląda. O, widzicie? Jest tłum ludzi, którzy przyjechali, którzy czekają, niektórzy na jakieś szybkie połączenie w dalszą drogę, bo są poumawiani ze swoimi rodzinami, ze swoimi bliskimi gdzieś w Europie czy w Polsce. Część potrzebuje szybkiej pomocy noclegowej i tutaj też są już grupy, które tę pomoc świadczą. Jest tu po prostu totalny chaos z jednej strony, ale z drugiej strony dzieje się mnóstwo dobra i mnóstwo dobrego serca. Jest tutaj nasza Ada Porowska, jest tutaj cała ekipa naszych wolontariuszy, z którymi przed chwilą rozmawiałem. Oni w tej chwili zapakowali się w pociąg i pojechali na dworzec Śródmieście, bo tutaj nic tu po nas, już jakby ta robota tutaj jest ogarnięta. U Ady Porowskiej w jej pensjonacie socjalnym Święty Łazarz jest już 20 parę osób. W tej chwili zabrała kolejne 4 kobiety z dziećmi. Część jest na krótko, część jest na długo. To też Ada dzisiaj mówiła, będę was potrzebowała za 2, za 3 tygodnie, dużo bardziej jeszcze nawet niż dzisiaj. Ja będę zaraz decydował, czy bardziej się przydam tutaj, czy jednak jest sens jechać na granicę. Na granicy sytuacja wygląda na w miarę ogarniętą, w tym sensie, że już dyżury mamy poustawiane i robota tam idzie jak trzeba, więc zobaczymy, czy bardziej się przydam tu, czy tam i wtedy będziemy wiedzieli, czy jak z tą sytuacją grać, żeby maksymalnie wykorzystać zasoby. Robicie fenomenalną robotę z tego, co słyszę, po prostu fenomenalną. Jestem niesamowicie po prostu dumny i wzruszony, że coś takiego widzę na własne oczy w takiej skali dzisiaj w Polsce.